Szokująca prawda Katarzyny Golec. Kto pracował przy zniwach, sianokosach? W obliczu gwałtownej dyskusji wywołanej kontrowersyjnymi wypowiedziami Pawła Golca, głos postanowiła zabrać jego żona, Katarzyna. W swoim wpisie na mediach społecznościowych skoncentrowała się na odbiciu ataków oraz wyjaśnieniu swojego stosunku do zwierząt. Rozpoczęła od wspomnień z dzieciństwa spędzonego na wsi, podkreślając swoje doświadczenie związane z pracą wśród zwierząt. Zwróciła uwagę na różnice w podejściu do zwierząt między ludźmi z miejsca, a tymi, którzy mieli okazję pracować na wsi. Następnie Katarzyna wyraziła swoje stanowisko, potępiając złe traktowanie zwierząt i podkreślając, że szacunek dla nich jest dla niej niezmiernie ważny. Mówiła również o braku możliwości posiadania zwierząt w obecnym trybie życia, jednocześnie wspominając, jak jej dziadek dbał o konia, który był dla niego ważniejszy niż życie. W dalszej części wpisu Katarzyna Golec apelowała o szacunek w dyskusji oraz podkreśliła, że każdy ma prawo do własnego zdania, ale ważne jest prowadzenie rozmów w kulturze i z szacunkiem dla innych. Zakończyła swoje oświadczenie refleksją na temat zróżnicowania kulturowego i potrzeby akceptacji dla odmiennych poglądów. Jej wpis stanowił swoisty hołd dla wsi, dzieciństwa spędzonego w otoczeniu zwierząt oraz wartości szacunku i tolerancji. Pomimo trudnej sytuacji, Katarzyna Golec stanęła w obronie męża, próbując jednocześnie wyjaśnić swoje stanowisko w sprawie traktowania zwierząt i kultury dyskusji. W dalszej części wpisu Katarzyna Golec skupiła się na wyjaśnieniu swojego osobistego podejścia do traktowania zwierząt i relacji z nimi. Wyraziła szacunek dla wszystkich istot żyjących i podkreśliła, że jej doświadczenia związane z życiem na wsi nauczyły ją, jak ważne jest właściwe dbanie o zwierzęta oraz jakie potrzeby mają one dobrostanu. Zaznaczyła również, że szanuje każdego, kto ma odmienne zdanie na temat traktowania zwierząt, ale jednocześnie zachęciła do rozmów prowadzonych w duchu wzajemnego szacunku i zrozumienia. Podkreśliła, że wartość każdej istoty nie może być pomijana, a kultura dyskusji i akceptacja dla odmiennych opinii są fundamentem współistnienia społecznego. Jej wpis wyrażał głębokie przemyślenia i zaangażowanie w temat ochrony zwierząt oraz szacunku dla nich, będąc jednocześnie wyrazem obrony dla wartości, które są dla niej ważne. W odpowiedzi na wpis Katarzyny Golcówny fani nie zawiedli i podzielili się swoimi słowami wsparcia. W komentarzach pod jej postem wyrażali podziw dla jej postawy oraz podkreślali, jak ważne jest doświadczenie związane z życiem na wsi. Wielu z nich podzieliło się własnymi historiami i przeżyciami związanych z pracą na farmie lub w otoczeniu zwierząt. Wspólnota internetowa wyrażała uznanie dla otwartości Katarzyny i jej wyważonego podejścia do dyskusji.